I co? Środa, środa, dzień loda, jak to mówią. Oho, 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 wyścigi za osiemdziesiąt tysięcy, to mi graj. To co, osiemdziesiątka? I lecimy, nie? Szybkie pieniążki. Takie wyścigi to ja lubię.
Tu centrala do wszystkich jednostek. Uważajcie, mamy dziś zwiększoną aktywność policji na ulicach.
No nareszcie.
I znowu na dzień dobry zaczynamy z
Hej, Speedy!
pierwszym poziomem hit.
Cześć. Jak leci? Wiesz, ten numer z Robin Hoodem, który wymyśliliście z Jazz? Godny podziwu.
Co?
Jeśli chcesz mnie ostrzec, to sobie daruj.
Właściwie to chcę cię zachęcić. Widzisz, Alek jest wkurzony, ale naprawdę, tak, że mu żyłka wyszła na czole. Poci się, z uszu bucha mu dym. Jest tak wkurzony, że wypisał mi czek in blanco. Mam zrobić wszystko, więc chyba rozumiesz.
I co, dzwonisz, żeby się pochwalić?
Nie, to nie tak, Speedy. Chciałam ci podziękować. Alek tak się przez ciebie wkurzył, że wysłał mnie na zakupy.
O, okej. Czy Alek wie, że jego kasa pójdzie na najnowsze sneakersy i zapas kanapek z homarem?
Uuu, trafiłam w czuły punkt? Nie, mam poważniejsze plany. Nie mogę się doczekać, aż zobaczysz, co kupiłam nowym kumplom. Do zobaczenia na grandzie.
Hmm, brzmi ciekawie. To może co, pora na to, żebym ja e, poprawił sobie auto. Co wy na to? Jak oni zrobili zakupy, to może my zróbmy zakupy. No, sprawmy, by nasza fura była nie do zniszczenia. A i znowu przesadziłem.
Chcesz, żebym ci zrobił krzywdę?
A chcesz, żebym ci zrobił z stupy garaż?
Teraz dopiero się zacznie!
K W. Jakiś ofensywny. Ty, no tym Lamborghini to nie wiem, co ty robisz. Shimitsu Shitsu.
Jestem w stanie wytrzymać takie uderzenia.
No, o, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Współpracujmy i zgubmy ich.
Nie współpracujmy, zróbmy burdel. No, Shimitsu, no, na razie. Uważaj na tą swoją Ferrarkę, bo szkoda auta. Ej, Sap, nawet nie jesteś blisko. Not even close, baby. No prędzej to ja się przejmuję tym Shimitsu. Znaczy to jest Shimizu, no ale ja się śmieję, Shimitsu. Shimitsu, Shitsu. Dobrze mi się rymuje.
Rydell cię wspiera.
No gościu, no cool, wiadomo. I am the best of the best. Pyk, bang. Chuj ci w dupę, gościu. osiemdziesiąt koła moje. Tak to się robi. Bang. Dziwko. No i pościg. Yeah. Można się tego było spodziewać. Na szczęście mam szybki samochód. To co, szybka ucieczka do garażu. Co nie? Ej, gdzieś jest najbliższy garaż. Tutaj. I sobie możemy podjechać. Przy okazji spróbujemy im uciec. Wykorzystając nasz szybki samochód. Pyk, tu. I uciekamy. Do góry. I zrobieni w Bambo.
Podejrzany wóz właśnie nas zgubił w Belmont Lake.
Widzieliście, tak to się robi. Czasem, czasem wyjdzie ucieczka. Czasem wyjdzie taka fajna, szybka ucieczka. Bez potrzebnej, bez niepotrzebnej kombinacji. A czasem się po prostu zwyczajnie nie uda. Ups. Niestety nie pykło. Dalej mnie ciekawi, jakie to zabaweczki te za, za, załatwiła swoim kumplom, bo Alek dostał... Alekowi z dupy cieknie kwas. Alek płacze w poduszkę. Mamusiu, mamusiu. Dobra, pobite gary. Pokonujemy Lyryka i zrobiliśmy... No, fajnie, że mnie gro postawiłaś w takim momencie i w takim miejscu, że policja mnie złapie.
Tak, to on. Ścigany życia, potrzebne wsparcie.
Hmm. Czasem jak ta gra po prostu tak zrobi, to mnie normalnie szlak trafia.
Kierownicą McLarena.
Tu centrala. Ścigany wóz był ostatnio widziany w Westbrook.
Amba, Fit Amba Fatima było i nie ma.
Zgubiłam cel. Głupia, głupia!
Fuck, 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 fuck. Źle wjechałem.
Pościg wznowiony, do roboty!
Źle, źle wjechałem. Myślę, że tam się da skrócić, niestety się nie da. Zobaczymy, czy uda nam się go zoutranować. Powinno się udać.
O rany, chyba wiele tu już nie zdziałamy.
Dopóki nie wyjedzie ten ciężki, to spokojnie sobie damy radę im uciec. No jak się pojawi ciężki, no to jemu ciężko już, już yy, na prędkość maksymalną go zrobić. Bo skurczybyk jest szybki. osiemset piętnaście. Czyli jest milion trzysta. Zerknijmy. A może nie.
Chyba za rzadko to mówię. Bardzo się cieszę, że pracujesz w warsztacie.
osiemdziesiąt to... Uuu, Murcielago.
Ojciec kochał wyścigi, ja kocham wyścigi i
Ja też kocham wyścigi. Ale w tej grze prócz wyścigów kocham sianko.
Alek właśnie dzwonił.
No i?
Jeśli przegram wyścig, to już po mnie.
Co on powiedział?
Nie chodzi o to, co powiedział, tylko w jaki sposób. Nigdy wcześniej tak nie mówił.
Spokojnie, Jas.
Powiedział, że dawał policji namiary na kryjówki. Chciał w ten sposób zwiększyć presję na kierowców ze środowiska.
Serio? Co za dupek!
Myślałam, że go znam.
Nie zadręczaj się tak, Jas.
Naprawdę nie mam już dokąd pójść.
No co ty? Nie masz kogoś, komu możesz zaufać?
Nie wiem, po co dzwoniłam.
Jas? No weź.
Tak myślałem, że ten Alek śmierdzi siusiakiem. Nie mytem takim, wiecie, brzydkim. Załóżmy się z Shimizu. Jego feo. Mm, nie podoba mi się to.
Check it out, check it out, listen up. Next up is the test to see who's the best. Let's see who got the whole city on lock. Rev up, gear up, burn out. Let's go!
Yy, no to trochę yy, dupsko. Trzeba coś próbować, bo nic innego mi nie zostało. Trochę samochód do tego się nie nadaje. Tego, co tutaj robimy. Nie driftujemy ani nic, tym się nie da. Niestety. Ale spróbujmy rozwałkę. Spróbujmy zrobić kombo razy pięć. Jest kombo razy pięć. Na szczęście oni mają... nie mają dużo punktów. Pytanie, Czy to jest okrążeniówka? Okrążeniówka, uf, całe szczęście, bałem się, że nie. Jakby to nie była okrążeniówka, to byśmy mieli problemy, ale już? Coś, coś, coś mi się nie podoba, coś mi się nie podoba, zbyt łatwo, zbyt łatwo, zbyt łatwo. Ale może to dlatego, że autami klasy S plus ciężko się driftuje? Nie wiem, no. No ale ogólnie no to by było i tak trudno w tym samochodzie. Jakby było ciutkę, jakby mieli no dużo więcej punktów, to bym raczej tego nie dał rady zrobić na, na wygraną. Widzicie, no mam problem, kurczę, nieraz ze szybkim zwrotem w celu, no właśnie, rozbicia takich różnych tych pachołków, słupków. Niby próbuję na ręcznym coś tam zdziałać, ale jedyny plus, że te beczki są. One dają naprawdę dużo. Gdyby mieli dwa razy więcej, to by było jeszcze spoko, bo było to do zrobienia. Ale jak na przykład by mieli sto pięćdziesiąt tysięcy, no to już tego nie widzę. Na pewno nie w tym aucie. No ale na spokojnie zrobione. Zdobyliśmy i Lambo, i osiemdziesiąt koła.
That's how you do it. See, I was rooting for you too, man. You made me proud. <laughs> Yeah.
Najgorsze, że mamy czwarty poziom policji i trzeba jak najszybciej znaleźć um, kryjóweczkę, bo na pewno nie będziemy się kręcić w mieście.
Hej, w porządku?
Tak, już lepiej.
Dobrze. Masz dla mnie kolejną fuchę?
Pamiętasz, jak w twoim aucie leciało w kółko Don't judge me, I'm just better than you?
Chcesz, bym straciła szacun na dzielni?
To co, chcesz jej wyświadczyć przysługę?
Przyprowadzić jej panamerę, którą buchnęła jej jakaś idiotka?
Wysyłam pineskę.
Yy, może nie. Trochę się tu roi od glin.
<laughs> Burmistrz zwolniła cały swój sztab wyborczy. Jej nowi ludzie skupiają się na idiotycznych reklamach politycznych, które, szczerze, nie mają nic wspólnego z problemami zwykłych mieszkańców Lakeshore. A sponsorem tego podcastu jest firma Dream Z. Lubisz swój materac? Firma Dream Z przez Z dostarczy ci nowy, najlepszy materac w twoim życiu. Prosto do skrzynki pocztowej.
Kurde, to tak jakby się pozbyć swojego zespołu przed wyścigiem.
No, żyćko tak bywa niestety. No i zobaczmy, co to za Lambo. U, to jest to Lambo, którym...
Śledzisz wyniki Spinsów? Mogą nawet awansować do playoffów. Duncan jest teraz w niezłym gazie. I ty i Spins możecie wygrać wszystko. <laughs> Chyba muszę się uszczypnąć, żeby sprawdzić, czy to nie sen.
No nieźle. Dobra, sprzedajmy to Lambo, bo jest nam trochę niepotrzebne. Kup, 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 kup. Mm, e, e, tak. Szkoda, że... A, dajmy producenta, to może gdzieś bliżej będzie wulkan właśnie. Hmm. Hmm, nie brzmi, nie brzmi to głupio. Ale raczej byśmy chcieli coś, wiecie, z petardą, nie? Z petardą, takie, z petardą furę. Taką furę petarda, nie? Tak myślę, że... O, taka Huayra na przykład. To by była petarda. Chociaż niby ten wulkan szybszy. O, albo takie LaFerrari, nie? Ty, to był dobry pomysł, takie LaFerrari. Buja, bujać się jak król. Co wy na to? Lafa? Lafa? Ja wiem, kto by był zadowolony, jakbym bujał się lafą. No ale dobra, na razie pojedyneczka. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? siedemdziesiąt dwa. To co, szybciutkie siedemdziesiąt dwa tysiące? Myślę, że to jest dobry pomysł.
Tu centrala. Mamy dziś dodatkowe jednostki na patrolach. Udanych łowów.
Nie zdziwiłbym się. Ja tak, ja tak mówię. Mówię tak, tak o, nie? W eter rzucam. Nie zdziwiłbym się, jakby coś Alek miał wspólnego ze Stevenson.
A co wy o tym myślicie? Pewnie was to też nie rusza, nie interesuje. No ale mi się coś wydaje, że to coś, coś, coś tutaj jest kurde na rzeczy. Tak, tak coś mi tutaj strasznie śmierdzi, nie? Takim gównem. Takim, takim, no po prostu śmierdzi, nie? Nie bez powodu mam takie przeczucia. Raczej. Siemano. Co tam? Trochę zestrachani byli, no ale siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, dobra. Rocky już się ze mną nie chce za bardzo zakładać. Trochę, trochę mu pieniążków zakosiłem. Ale jedziemy. Siema Rocky, zakładamy się. I kurde, udało się bardzo łatwo wystartować.
That chicken with a cash at.
Rób tak dalej, a zobaczysz, co się stanie.
Gówno się stanie, gościu. Bo i tak wygram.
No chyba sobie żart.
O, e, Rocky się odpalił, już jest blisko.
Okej, dobra, jedziemy z tym koksem.
Damy mu pole do manewru Rockiemu i,
Się na nas wzięła.
i stracimy siano. Ale jest trochę prostej. To wszyscy tutaj będą lecieć, kurde, z prędkością maksymalną. Dobrze, wiem, Rocky, ale nie musisz mi siedzieć na tyłku. Możesz tam siedzieć z tyłu, nie przeszkadza mi to. Bylebyś ze mną nie wygrał i będzie spoko ziomek, nie? O kurde, przesadziłem. Przesadziłem. Najgorsze, że Rocky nas goni. W tym wszystkim, w tej całej walce. Z Shimizu. O! Mało brakowało. Abym się obrócił sam. Okej, Rocky. Dajesz, dajesz, gościu, bo póki co widzę, że ten Rocky tak średnio sobie radzi, chyba że dostał nerfy.
Coś mi się wydaje, że chyba Rocky dostał nerfy. Bo sobie ciężko mogli ludzie z nim radzić. Zwłaszcza jak już, tak jak mówię, no zdarzało się, że jak już wyskoczył na prowadzenie, to już nie szło go złapać. Że potrafił odskoczyć na dość dużą odległość. Na szczęście u mnie tak się jeszcze póki co nie zdarzyło. O kurde.
Mogę tak z zamkniętymi oczami, choć chyba nie powinienem.
Ajajaj, najgorsze jest to, że jest zaraz meta, a ja się kompletnie rozwaliłem i już raczej go nie złapię. No nic, no dwanaście tysięcy mniej zarobione, no ale mamy tyle pieniążków, że średnio się powinniśmy aż tak bardzo tym przejmować, ile zarabiamy. Bardziej powinniśmy się przejmować tym, żeby nas psiarski nie złapały, nie? Będzie pościg? Nie ma pościgu. Nice, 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 nice. Podoba mi się to. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tu, tu jest domek.
Nie wiem jak wy, drodzy słuchacze, ale moim zdaniem robi się gorąco. Stevenson powinna się skupić na wyścigu o stołek burmistrza, a nie na wyścigach ulicznych. Jakimś cudem Holden wyprzedził ją w tym tygodniu o dwa punkty. Pytałem go, co zamierza, jeśli obejmie urząd. Witam na antenie, panie Holdenie.
Uuu, zamknięte mamy te.
W kampaniach
Zamknięte mamy wszystkie kryjóweczki.
wspomina pan o wrogach Lakeshore. Kogo konkretnie ma pan na myśli?
Dziękuję za pytanie, Simonie. Lista jest długa. W pierwszej piątce są komuniści, lewicowcy, licealiści.
A licealiści?
Nie, ci, no, liberaliści, postlewicowi anarchiści, postkolonialni anarchiści, w sumie wszyscy anarchiści. No, no i kobiety.
Nie, nie zniosę tego pieprzenia.
Masz rację, Dick. Już lepiej, gdyby Lakeshore wybrało lamę.
No cóż, no licealiści są zagrożeniem dla miasta. Miałoby to trochę sensu, nie? Chyba, nie wiem, no. Dawno w szkole średniej nie byłem, no takie z dziesięć lat ponad. Około. Jakoś tak. Dobrze mówię? Coś takiego, no, z dziesięć lat. Plus minus. Więc nie wiem, co się tam teraz dzieje, nie?
Może jest tak, że serio ci licealiści są zagrożeniem. A może być tak, że ten chłop ćpa nie wiadomo co, jakiś majeranek, kurde, jakiś hibiskus, czy coś, nie wiem, nie znam się na kwiatkach, ani roślinach ogólnie. Ale to innym razem, no dziewięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy. Będę myślał nad zmianą autka, jeśli się okażą te plotki, że T S coś kombinuje.